Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Dzisiaj pokażę Wam krótką wideo relację z imprezy, jaka odbywała się teraz w weekend od jedenastego do trzynastego maja w Sosnowcu, Game Day Expo dwa tysiące dwanaście. Była to, można powiedzieć, był zbiór konferencji połączony z targami. Jeżeli chodzi o targi, to było kilka stoisk, było dość mało stoisk, między innymi firma Apple, między innymi mieliśmy ulotki tutaj z Uniwersytetu Śląskiego, mieliśmy ludzi od Reality Pump, który, którzy mieli swoje stoisko, gdzie można było sobie zakupić e, gry z tej właśnie firmy. E, dużo było właśnie wersji Two Worlds, e, dwójki, jeżeli chodzi o wszystkie platformy, czyli o P C ta, o PlayStation i o Xboxa. Można było sobie w kilku różnych wersjach zakupić tą daną grę po fajnej cenie. E, ja akurat zakupiłem swoją kopię tutaj na PlayStation trzy. I tak nastawiałem się od dłuższego czasu do tej gry, a tutaj była fajna okazja, za osiemdziesiąt złotych mogłem sobie właśnie zakupić Two Worlds dwa. Tutaj chłopaki na stoisku z Reality Pump prezentowali swoje gry, czy w normalnej wersji, czy w trzy D, gdzie można sobie było w, w okularach pooglądać, jak to wszystko wygląda. Co jeszcze fajną sprawą było tutaj na tych targach, to jest to, że naprawdę mogliśmy rozmawiać z tymi ludźmi z branży, mogliśmy tutaj rozmawiać z chłopakami, czy z Reality Pump, powymieniać się opiniami, sugestiami na temat różnych tytułów, czy ogólnie pogadać o, o ich pracy. Także z dużą ilością ludzi z branży można sobie tutaj było porozmawiać. Były też tutaj na pecetach zaprezentowane um, przygodówki point and click. Można sobie było zasiąść, zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Także jeżeli chodzi o tej strony, było to naprawdę fajnie, w takim, można powiedzieć, luzackim stylu, gdzie nikt tutaj jakby nie było takiej bariery pomiędzy zwykłymi graczami a ludźmi typowo z branży. Także można sobie było w cudzysłowie zaczepić kogoś, porozmawiać, popytać, powymieniać doświadczenia. Oczywiście jeżeli chodzi o ludzi, to byli ludzie na targach, ci, którzy robią gry, którzy chcieli się czegoś z konferencji dowiedzieć, i byli też ludzie, którzy przyszli sobie po prostu pograć. W jednej części tutaj tych targów mieliśmy też retrogralnie. Ja tutaj prezentuję Wam w tej chwili, było kilka Xboxów. Jeżeli chodzi o stoliczki, były prezentowane tutaj gry, można sobie było pograć w Mass Effecta trójkę czy w Need for Speeda. Można sobie było zagrać. Oczywiście to wszystko było dostępne dla, dla graczy, także można sobie było sobie ostro pograć. Ja sorki tutaj za ten mój komentarz, ale nagrywam go typowo spontanicznie, nie ścinam nic, nie edytuję. Jeżeli chodzi o strefę retro, tak jak widzicie, mamy tutaj Ameproda, dość sporo tego sprzętu było, mogliśmy sobie pograć w Ponga czy Nintendo sześćdziesiąt cztery, który troszkę szwankował chyba albo telewizor, albo przewód, jak widzicie miga co kilka sekund. Mogliśmy zagrać w Mario Kart na tym Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ehm, oprócz tego jeszcze było kilka innych sprzętów retro.
Przykładowo Nintendo sześćdziesiąt cztery, sorry, Super Nintendo, na którym mieliśmy Super Mario All Stars, znaczy Mario All Stars, kilka tytułów na jednym karcie, mieliśmy Commodore C sześćdziesiąt cztery, tak jak widzicie Amigę i przykładowo Amigę C D trzydzieści dwa, tutaj taka ciekawostka, przyobserwowałem tutaj jednego gracza, który jak widzicie tego pada dość śmiesznego, chwycił do góry nogami i chciał grać, to taka ciekawostka śmieszna, ale szczerze, no ja miałem akurat tą konsolę, ten pad jest tragiczny, on dość szybko się psuł i z badziewnego plastiku robiony, ogólnie badziewny. Też mieliśmy, jak widzicie, tutaj peceta, jakiegoś starszego, starsze pecety ogólnie, że tak powiem, można było sobie pograć w kilka tytułów. I co jeszcze chciałem tutaj podkreślić, jeżeli chodzi o retro, mogliśmy brać udział w kilku konkursach, takich mniejszych konkursach, jeżeli chodzi o granie retro, mogliśmy się zmierzyć w turnieju Ponga właśnie na Ameprodzie T V G dziesięć, czy mogliśmy wziąć udział przykładowo w Mario Kart, czy w późniejszym tam terminie w Mortal Kombat. Oczywiście były też standy, standy były typowo właśnie z Microsoftu, gdzie prezentowane były gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mieliśmy kilka tytułów standardowych na pada oraz kilka tytułów na Kinecta, czy jakby tutaj, tak jak widzicie, Star Wars, czy kilka innych gier. Ja tutaj za bardzo na Xboxie się nie znam. Było to dość oblegane przez ludzi. Mogliśmy się zmierzyć czy z jakimiś randomowymi graczami, czy jeżeli byliśmy ze znajomymi, to oczywiście w dwóch można było pograć, czy choćby w FIFA, czy Formułę jeden, bądź Forzę czwórkę, można było sobie wszystko tutaj pograć. Także to jest dość ciekawe. I teraz następną tutaj powierzchnię hali zajmowała, w cudzysłowie, że tak powiem, taka stylizowana na kinową salę. Na dużym rzutniku były prezentowane różne konferencje. Część konferencji była typowo o tworzeniu gier, znaczy pomocy do tworzeniu gier i spojrzenie na, na tworzenie gier z innych punktów. Były naprawdę niektóre wykłady bardzo, bardzo ciekawe. Część wykładów było typowo o sprzęcie. Choć też zróżnicowanie, jeżeli chodzi tutaj o te konferencje, bo część konferencji była na strasznie żenującym niskim poziomie przygotowana, widać, że tak na chybcika w ogóle. Czy przykładowo właśnie rozłożenie jakby tworzenia minigry w bardzo krótkim okresie, to wyszło tragicznie, a przykładowo człowiek C D Projekt bardzo fajnie rozpisał tutaj, jeżeli chodzi tutaj tworzenie postaci, o aspekty tworzenia postaci. Mieliśmy też ludzi poprzebieranych, jak to bywa. Odbywał się konkurs cosplaya. Co prawda mało tych postaci było, mieliśmy tutaj Daniela przebranego za Geralda, mieliśmy ludzi z Assassin's Creed i mieliśmy pewną tajemniczą panią, którą pokażę wam później. Tutaj jeszcze pokazuję wam raz tutaj te komputery retro. W Dyna Blaster można było też pograć swoisty port Bombermana. Też był mini turniej.
No i ogólnie, co jeżeli chodzi tutaj o tą strefę retro, która zajmowała dość duży, dużą powierzchnię tutaj tej hali, powierzchnię tą wystawową. Cieszyła się ona dość dużym zainteresowaniem, bo praktycznie dużo ludzi tam grało. Co mi się podobało, że duże zainteresowanie było młodszych graczy, chcieli zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Mogli sobie pograć właśnie czy na Super Nintendo, czy na Ameprodzie, czy właśnie na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Szkoda tylko, iż że oprócz tej strefy retro i Xboxa i praktycznie kilku pecetów nie mieliśmy tutaj firmy Nintendo jako ogólnie Nintendo, żeby prezentowała jakieś swoje produkty, czy PlayStation. Jak widzicie, tutaj ludziki akurat grają w Ponga na, na tym Ameprodzie. Zobaczycie, jak tutaj tymi manetkami nietypowymi grali sobie tymi paletkami. Także to było dość z zaciekawieniem oblegane stoisko. Także dość fajnie, fajnie, oprócz tej strefy retro, tak jak mówiłem, rzeczy z Kinectem, na większym ekranie konferencje i w mniejszych salach też znajdowały się konferencje. Tak naprawdę dość wszystko ciekawie zrobione. Pojawili się też ludzie, można powiedzieć szerzej znani z YouTube'a i nie tylko, ale tak, tacy bardziej znani, że tak powiem, szarej, szaremu użytkownikowi internetu, czyli Krzysztof Gonciarz, znany dziennikarz i też można powiedzieć bloger na YouTubie, czy też Rojo pojawił się w późniejszym czasie, ale akurat mnie już nie było, jak pojawił się Rojo. Także ludzi takich, można powiedzieć, znanych wszystkim też dość troszkę było. Co tutaj jeszcze chcę powiedzieć? Też było kilka quizów, gdzie można było wygrać kilka nagród ciekawych, kilka gierek. Na jednej właśnie tutaj konferencji była też prezentowana gra, którą widzicie w tej chwili, Adventurer. Gra, która dopiero ma wyjść. W pierwszej kolejności ona wyjdzie na P C i na Xboxa, w późniejszym czasie pojawi się na PlayStation trzy z poślizgiem kilkumiesięcznym. Tak jak mówię, w pierwszej kolejności jest zrobiony port na Xa i na PlayStation, znaczy na P C ta. Bardzo fajna prezentacja właśnie firmy The Farm pięćdziesiąt jeden, Farm pięćdziesiąt jeden. Wojciech Pazdur tutaj omawiał ten tytuł. Dość ciekawy F P S, można powiedzieć w klimacie Indiana Jonesa, gdzie dużą, w dużym stopniu są wykorzystywane, w dużym stopniu, no ja też tak mówię, ogólnie wykorzystywane są pułapki, także można powiedzieć, jest to ta, z takim jednym znowu, jeżeli chodzi o gry. Dość ciekawie to wszystko powychodziło. E, znaczy dość ciekawie się ta gra zapowiada, tak powiem, wygląda dość dość. Także zapowiada się następna dość fajna gra na, e, tworzona przez Polaków. Naprawdę dość ciekawy tytuł, godny zainteresowania. Zobaczymy, co z tego będzie później. E, ja w każdym razie z miłą chęcią bym ten tytuł zagrał. E, jeszcze oprócz tego, że właśnie tutaj mogliśmy sobie poglądać kilka tytułów, Mieliśmy też konkurs cosplay, gdzie cztery osoby praktycznie, zaraz Wam pokażę, jak to tutaj wyglądało. Cztery osoby brały udział, co prawda mało, ale zawsze coś. I moim zdaniem tutaj niesłusznie wygrała postać z Assassin's Creed'a. Mieliśmy tutaj panią właśnie, którą teraz widzicie na ekranie. Ten strój moim zdaniem był najlepszy, wymagał najwięcej pracy. Tutaj dziewczyna odlewała ze specjalnego materiału tutaj te wszystkie kawałki zbroi, czy też skrzydła. Ja tylko żałuję, że nie złapałem tej dziewczyny, żeby zrobić taki dla Was mały wywiadzik o cosplayu, jak to wygląda, z czym to się je. Tutaj akurat dziewczyna dość troszkę strojów już zrobiła, ponad dwadzieścia strojów z tego co mówiła. Akurat ten strój, który widzicie na ekranie, zajął jej od około półtorej miesiąca do dwóch. Zrobienie czegoś takiego, oczywiście im więcej robimy w tak zwanego handmade'u, czyli im więcej robimy sami tych wszystkich szczegółów, tym lepiej, jeżeli chodzi o, o cosplay, ale nie będę się też jakoś fachowo mega wypowiadał, bo ja akurat nie znam się na cosplayu. Oprócz tej dziewczyny, tak jak widzicie, Geralt, Wiedźmin, <laughs> można powiedzieć, Daniel tutaj wcielił się w rolę Wiedźmina i w konkursie brała też dziewczyna udział przebrana za tutaj postać z Assassin's Creed'a. Jeszcze dzień wcześniej była druga dziewczyna przebrana też za, za Assassin's Creed'a z zarostem, dość śmiesznie to wyglądało. No i to na tyle. Powiem szczerze, że impreza dość udana, dość fajna, tylko powiem szczerze, że za mało ludzi, ale to się wszystko rozwija u nas jeszcze. Widać, nie ma aż takiego zainteresowania, choć ja uważam ze swojej strony, jeżeli to by było szerzej rozreklamowane, na pewno więcej ludzi by przyjechało, ale myślę, że z roku na rok będzie się to tutaj zwiększać. W każdym razie. No i zapraszam na następny rok, na pewno też się będę pojawiał na właśnie Game Day w Sosnowcu, jeżeli tylko będą organizowane, bo mam akurat blisko. Także za rok zobaczymy się znowu na tej imprezie. Trzymajcie się, na razie, hej!